Siemanko! Mamy dzisiaj sobotę i my z rana razem z żoną, która trzyma mi hot doga i je swojego, jedziemy do Warszawy. Mamy tam kilka spraw do załatwienia, a potem będziemy zwiedzać. Może coś ciekawego się uda nagrać. Zobaczymy. Na razie jesteśmy delikatnie spóźnieni, trzeba się spieszyć, jeść szybko i lecimy. No i siemanko, my już w Warszawie. E, tutaj jesteśmy przed Pałacem Kultury i Nauki. Chciałem wbiec na samą górę, ale okazało się, że nie można wbiegać, trzeba wjechać windą, a ponieważ nie lubię iść na łatwiznę, to uznałem, że nie wjeżdżam na górę i idziemy sobie dalej coś poglądać, chociaż mamy teraz mało czasu, bo my już tam ze szwagrem swoje załatwiliśmy. Chyba się udało, mam nadzieję. Adrian będzie pisał w komentarzu. A teraz z żoną idziemy gdzieś się przejść, nie wiem, Pałac Prezydencki. O, mikrofon mi odpadł. <laughs> Przerwa na reklamę. Dobra, e, mikrofon przykręcony. Liczę, że mi słychać cały czas. A my dalej, e, no co, idziemy, idziemy się przejść. Zobaczymy inne, mniej ciekawe miejsca. Mały człowiek w wielkim mieście. Idziemy. Wejść się nie udało, ale każdy szczyt można zdobyć. Tylko że innym razem. Co nie, Marta?
Tak.
A my idziemy zdobywać szczyty na miarę naszych możliwości, czyli płaskie. Tak sobie idziemy z żoną przez miasto i powiem wam jedną rzecz. Jeżeli chcielibyście, aby ktoś na was zwracał uwagę, to weźcie sobie aparat jakiś do ręki, najlepiej jakiś mały statyw podręczny, do tego mikrofon i uwierzcie mi, wszyscy zwrócą na was uwagę, nie?
Wszyscy powiedzą, że jesteście debilami.
Wszyscy powiedzą, że jesteśmy debilami. Naprawdę myślą, że nie wiem, jakiś jestem mega vloger, może zdjęcia? Nie? Nie chcą zdjęcia? Nie chcą. Nie chcą zdjęcia. Jak coś,
Ja nawet nie chcę zdjęcia z tobą.
muszę prosić żonę, żeby zrobiła sobie ze mną zdjęcie, bo nikt nie chce robić. E, mamy teraz sobotę. Dzisiaj jest któryś tam lipca, czwartego lipca.
Czwarty?
Jestem w Warszawie. E, ktoś chce jakiegoś autograf, zdjęcia podbijać? <laughs> Chętnie rozdam. A my idziemy dalej. Mamy drugi punkt wycieczki. E, tym razem troszeczkę ciszej, bo jesteśmy na grobie Nieznanego żołnierza. Powiem wam, współczuję tutaj ogólnie chłopakom, co tam stoją, bo to masakra. Naprawdę jest, jest dzisiaj gorąco, oni tam w tym mundurze z tą bronią muszą tam stać, nie ruszać się, no, przekichane. Mam znajomego, co byłem z nim w wojsku, a tu właśnie wojska. <laughs> Nazywa się Rafał e, Olczak, Olczak. I on właśnie służy tu w Warszawie i jest właśnie w, w reprezenta- reprezentacyjnej. Także tutaj czasami pewnie stoi. Jak coś, Rafał, pozdrawiam, jak oglądasz, wbij łapeczkę w górę i okejkę i komentarz, że oglądałeś. Eee... <laughs> No i co? Idziemy dalej zwiedzać z żoną, bo tu jest bardzo gorąco, a nam chce się pić, a nikt nie wziął wody. Mamy teraz trzeci punkt podróży i jest to Pałac Prezydencki. A ponieważ mamy czwartego lipca, a dwunastego są wybory, mówię, o, przyjadę, zobaczymy, co się tam dzieje. Jedna tam pani stała, stoi tam gdzieś. Nie będę teraz pokazywał kamerą, ale tam stoi z jakąś tabliczką i protestuje. A my podziwiamy pałac i z żoną się zastanawiamy, ile ten pałac może mieć pokoi. Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzu, ile pokoi. A my idziemy dalej. I powiem tylko jedno. Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Rafał Trzaskowski. Andrzej Duda. Na kogo głosujecie? Nie chcę się udzielać, ale my jesteśmy team, team jaki? Nie powiemy. Andrzej Duda! <laughs> Taki młody, a taki głupi.
Proszę bardzo, uzupełnia pan wodą z przodu.
Aha, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
That we were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something.
I jesteśmy w czwartym punkcie naszej podróży. Stare miasto. Bardzo ładne stare miasto. Tam jedzie bryczka. Niestety my jesteśmy tymi, co szanują zwierzęta i idziemy sobie na piechotę. A druga sprawa to, to nas niestety na to nie stać. <laughs> Ale nawet jakby było stać, to byśmy szli na piechotę. Piękne, stare miasto Warszawa. Warszawie.
Trzeba wspierać polskich artystów. I dotarliśmy z Martą do ostatniego punktu. E, tam daleko jest Wisła. Tam dalej przybliżymy troszeczkę Stadion Narodowy. Ech, a tutaj mamy jakieś łódeczki, pierdółki. I co? Na dzisiaj tyle. Mały człowiek w wielkim mieście. Tak jest. Warszawa odhaczona. Co prawda mało czasu było na zwiedzanie i mało w sumie zrobiłem. A to, co chciałem zrobić tak najbardziej, czyli wbiec na czas na Pałac Kultury i Nauki, tam na samą górę. Nie było takiej możliwości, także trudno. Następnym razem przynajmniej będzie motywacja, żeby znowu przyjechać. A, a na razie co? Trzymajcie się. Dzisiaj dla Was movie olo i mówi Marta. Przypinka na koniec, lecimy. Moi mili, e, dzisiaj dzień rozpoczęliśmy od hot doga. Potem byliśmy w dobrej knajpie tajskiej Hulo Hui. Nie wiem, jak się nazywała, ale była dobra. Tajska kuchnia. Tam wziąłem jakiś kurczaczek, coś tam po tajsku. A teraz wylądowaliśmy w McDonaldzie. Wzięliśmy numer jak, jak takie stare dziadki, bo, było, bo była możliwość tylko wzięcia numerku. Także dzisiaj na sportowo cheat meal. A żeby, a żeby ten, a żeby było na sportowo, to zrobię zaraz kilka pompeczek. A będzie to za trzy, dwa, jeden. No i teraz wypadałoby robić pompeczki. W maku się nie udało, byłem zbyt bardzo najedzony. Mimo że nie za, za dużo. No to co? Za karę na kamyczkach. Proszę, tu ustawimy sobie kamerkę, cyk. Tak będzie elegancko. A my co? Ile na raz? Z pięćdziesiąt i starczy. Ha.
Żeby to był kanał na, o tematyce głównie fitnessowej, sportowej, to trzeba było zrobić. Uff, wiem, że niedokładne, ale pięćdziesiąt pompek na tych kamieniach to boli. Dobra, jak się podobało, wiecie co zrobić. Subskrypcja, łapka w górę. Uff. Następnym razem wbiegam na górę. Na Pałac Kultury. A jak? Na czas. Przypinka, trzymajcie się. Hej!